czterdzieści koła.
Dawno nie
O, siema panowie, co tam u was?
Siema, siema. A git.
A, dawno nie nagrywałem na KJEBAB Games, powiem wam szczerze. Zajebista sprawa, chcę pograć.
Dwa, trzy dni temu. Kurde.
Nie, nie, z tydzień, z ponad tydzień nie było filmów.
Długo.
Z ponad...
Z dwa tygodnie. Gościu,
Dwa jak nie trzy,
Dwa tygodnie, bez kitu.
tyle.
stary.
No tak zdechłem.
A, już mam.
Brawo, jestem z ciebie dumny.
Ciot największa, ale to chyba u ciebie jest standardowe, nie?
Kurwa, ja tosta jadłem, a chłop mi się wdupca na wyspę.
Kurwa.
Mm.
A wy coś gadacie jeszcze.
Ja pier... Nie wiem, jak to chłop robi, nie wiem, jak mnie chłop bił z dwóch stron, ale dobra. Zobaczmy sobie jak...
Pip, pipka jesteś, pipka jesteś, Kamil.
Ja się biłem jeszcze z łuku.
Patrzcie, jak Paweł walczy, patrzcie jak Paweł. Pawos?
Ej, Paweł walczy?
<laughs> Pa, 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 co robi?
O mój Boże.
Leci do niej.
Ej, pa... Paweł, dajesz, dajesz, niszcz, niszcz babę. Dobrze, ale... Mhm.
Dobrze, jedno H P ma, please. Paweł, robisz to, robisz to.
Zrobisz to, uda ci się. Udało mu się.
Ja,
Dałem.
<laughs> Udało mu się.
rozwalił. Ja cię kręcę.
Chłopie.
Gruby, gruby wychodzi z, z, z nory, z nory grubego.
Ja jeszcze żyję. Żyję. Ale ty, czy ty się musisz z nimi śmiać?
<laughs> Pana Nora Kapucyno.
<laughs> Codziennie.
To... Chłopie, była Monga z siebie zabije.
Jak mnie bije.
Wasze.
Eee...
Ale mnie bije.
Dobra, czyli nikogo już nie ma.
Czekaj, co?
Dobra.
Ej, ja jeszcze żyję. Daj mi chwilę.
Dobra, patrz, o, za tą, za tą, za tą, okej, okej.
No i nikogo nie ma. Dobra, Kamil, zapytaj kolejne.
Chłopie, bij go.
Inteligentnie, inteligentnie, z łuku. No, trafiłeś drugi raz. Ma siedemnaście H P.
Wiem.
Masz czas, żeby uciec, mi się zdaje. Nie, idzie się bić, idzie się bić.
Ej, bo ogólnie...
A czemu?
E, bo ogólnie od pół godziny kłócę się z
Ale spieprzyłeś.
Mogłeś
Daj mi chwilę.
typiarą.
dałbyś sobie czas.
Wow, wow, dwa H P.
Ej, bo ogólnie od pół godziny kłócę się z typiarą i ta kłótnia wygląda tak. Ona pisze nie, ja piszę tak, ona pisze nie, ja piszę tak i to wygląda tak
Boże, ty mój. Ja tu nic nie mam.
Nie, Paweł, nie możesz rozwalać obsydianu <laughs> kilofem drewnianym.
pół godziny.
<laughs>
<laughs> Mogę!
Haha, Paweł go brrr.
<laughs>
Czy serio wolisz rozwalać ki kilofem drewnianym obsydian niż... O Boże.
There once was ship that put to sea.
To to see <laughs> niż śpiewać to do szaty.
I, i, i śpiewając tę piosenkę napierdala głową w obsydian.
Deło.
Tak.
A jakiś masz problem z tym?
<laughs>
Leć.
Mars od tyłu, to sram!
Był skuteczniejszy niż ty.
Ej, ej, gruby wygrał, ej, nie wierzę w to.
Rozwalił. E, nie, nie, tego się, nie, odpalam od nowa
Aż mi Minecrafta ściął.
Nie.
nagrywania. Cześć, cześć, siema. <laughs> Siema.
Siemano.
O.
Witam was w nowym filmie.
Dobra, jak dobrze nie ma was obok mnie.
Ej, bo ty nie słuchasz, to naprawdę mi... Po wygranej naprawdę mi Minecrafta ścięło. <laughs>
No.
O, czyli znowu będziesz musiał go wyłączać trzydzieści razy.
Musiał, gra musiała przena przeanalizować, co się stało dokładnie, nie przewidziała tego.
Takie...
Nie wierzę. Ja w to nie wierzę teraz.
Czekaj, czekaj, co?
Bąbel wyszedł i mówi, nie, tak tego nie zostawię.
Nie, tak też zostałem, mnie to chuj obchodzi.
Nie, ja tak tego nie zostawię. On wygrał. Nie, ja tego tak nie zostawię.
Jakiś...
Pablo rozwalił nowym drewnianym obsydianem.
Jakby...
Ja tego tak nie zostawię.
Ja widzę grubego, on lewituje w miejscu.
<laughs> Bez kitu. Z łuku, z łuku go, z łuku go.
On le... Widzisz to? Nie mam łuku.
Jest, dobra, S.
A, dobra. Ej, ja, ja mam tylko ten. Gówno, ja mam set.
To ci nie ufam.
Chłop to mnie bije na dziesięć kratek, nie no dobra.
Nie no dobra.
No ja setów w ogóle nie mam.
Daruję ci, kolego.
E.
No ale mnie nie darujesz, kuźwa.
<laughs>
Co się dzieje na tej grupie?
Nienawi- nienawidzę cię czasem, Kamil.
Nie czytam tego.
Boję się, czy mnie zamoszedł.
Nie czytam tej grupy już.
A Paweł za tobą idzie, pod podąża za tobą.
Co ty robisz? Potężny Paweł? <laughs> Big Paweł.
E, szukam cię, obok ciebie jestem. Za tobą biegnę.
No, yy... Nie, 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 nie wziąłem tego, nie wziąłem tego, nie wziąłem tego, nie wziąłem tego.
<laughs> Ja pierdolę.
Paku, to ty się ze mną biłeś, że mnie biłeś na dziesięć kratek.
Fuck! Serio pod koniec? What the fuck?
No tak. Ja nie mam ani bloków.
O kurwa!
Ha, jest łatwo.
A,
Dobra, Paweł gdzieś tu jest. A, Paweł nie żyje.
e, Paweł gruby wyleciał w ogóle z drużyny. Powód?
Jakby, wiesz, system przeciążony.
<laughs> What the fuck? Muszę grubego wywalić. Jak wywalić grubego? Party help. Party. Jak go wywalić? Demot.
Ja nie wiem, gościu, ty się mnie pytasz? Dobra, kończę jeść.
Nie, nie mogę go wyjebać. Nie, kick, kick, kurwa. Kick, bez kitu. Kick, just, gruby. Dobra, wyjebało go.
Dobra, pozbyliśmy się balastu.
Wyjebałem go. <laughs> Zbędny balast.
Bogo.
Oh man. Mogę muzyczkę puścić jakoś w tle.
Dobra, gdzie jest ta ciota?
Że ja?
O, tam jest, widzę.
Pawos.
No ty.
Nie, nie widzisz mnie.
Ja, ja do Pawła się nie zbliżam, ani w ogóle.
Dobra, powrót jest.
<laughs> Nie ma chuja.
Nie, nie, nie zmusisz mnie do tego.
Ale bo mam drewniany kilo.
Psychopata.
Nie wiem.
Pablo.
Jakbym był Pawłem, to bym postawił wszystko na Pawła.
Pablo.
I też, i też bym jakbym wymagał tego.
Wy, chyba gruby wszedł.
Wiem, że się ze mnie śmieje. Przyjadę tam do niego, to będzie śmiał.
Robert, ty mi teraz grozisz na nagraniu.
Nie, ja ci, ja ci, ja ci tylko to oświadczam.
Ale co, że przyjedziesz do mnie i powiesz nie.
Wiecie w ogóle, co się dzisiaj wydarzyło na mieście u mnie?
Nie.
Co, co jest?
Gadałem z matką, nie? I dochodzę tam do, do dworca u mnie w mieście. A, tak, mamy dworzec w mieście. <laughs> I, I w pewnym momencie podchodzi do mnie pijak. Wiem, bo śmierdzi alkoholem. Ledwo co mógł mówić i do mnie: Masz, masz telefon, nie? I podaje mi swój telefon. <laughs> Wiecie, podaje mi swój telefon, nie? I mówi: gadaj z Eweliną. <laughs> I ja takie, co jest kurwa? Do matki mówię, pana to. Wyciszyłem ją, żeby posłuchać, co się działo. Biorę jego telefon <laughs> i mówię, no cześć Ewelina, co tam u ciebie? A ona, z kim gadam? Mówię, jestem losowym przechodniem. Jak tam u ciebie, Ewelina? Słuchaj, mam prośbę. On musi jutro na piątą y, nad ranem być w pracy. Weź mu pomóż, proszę. Potem patrzę na niego, on, pomóż mi, pomóż, to moja żona, pomóż mi. <laughs> I ja mówię, ty masz żonę?
<laughs>
No dobra, okej. Okay.
Nie pomogę.
<laughs> Ewidentnie, ewidentnie taka sytuacja nastała.
I Paweł żyje? Nie, Paweł nie żyje.
Jak, jakby... Może to był fan przebrany za żula.
Powiedziałem, że nie jestem w stanie mu pomóc. Ja bym mógł kupić jakieś jedzenie czy coś, tylko że e, on śmierdzi alkoholem i ja takim osobom nie pomagam. Więc powiedziałem, że stary, nie mam portfela. E, sorry, nie, nie dam rady ci się pomóc, nie?
Tele telefon mi wypadł z portfelem, jak szedłem po mieszkaniu.
<laughs> A kurde, wywali, tele, wypadł mi portfel jakieś pięć minut temu, sorry, nie mogę.
Jakby, nie wiem.
Sorry, sorry, dziesięć minut temu portfel mi zniknął.
Ogólnie nie wiem, jak, nie, nie wiem jak to, jak to jest, ale...
Kurwa. Mieliście raz taką...
Kiedyś miałem, teraz nie mam.
<laughs> Mieliście taką sytuację, że byliście gdzieś na imprezie, na przykład na mieście i waszemu koledze wypadł portfel, ale widzieliście, że tak się dobrze bawił, że nie chcieliście mu robić przykrości, mu nie mówiliście o tym, że wypadł, że wypadł mu portfel?
Kiedyś miałem, teraz nie wiem. <laughs> Ty coś takiego mówiłeś?
Ja zabrałem portfel, jakby nie wiem, po co mi miałby się trudzić z tym.
Tak, jak skoro go wyrzucił.
A potem, a potem, a potem zapominasz, że zabrałeś mu ten portfel i szukacie jak debile.
<laughs> Potem wracasz z Warszawy do Elbląga.
O mój Boże. Tak. Co? Po co miałbym się na Elbląg?
Paku, siema.
Co jest?
Ja fan, z boku, po twojej prawicy.
Gdzie?
Żółtek to ja.
Z boku.
Siema, żółtek.
Siema, <laughs> okej.
Dobra, gościu. Jeden telefon i po tobie.
<laughs>
Jeden telefon, rozumiesz?
Wiedziesz godne życie, żona cię kocha, dzieci cię kochają, masz dobrą pracę, jeden telefon i wypadasz z gry.
Mhm.
Game over.
Game over, man, game over. Yo, ojej, jajcami mierzył.
Kamil, ja już dzwonię.
Ej, patrz, zrobiłem twoją podobiznę.
Kamil, dzwonię i wylatujesz, rozumiesz?
<laughs>
Kamil, ja dzwonię i wylatujesz.
Jest.
What the fuck?
Łatwo. Dobra. Widzicie, widzowie, jak to się...
Dobra, pecie, next runda.
Ej, nie, ej, nie, ej.
<chuckles>
Kurwa, za takie, za ta, <laughs> że,
Szefie, szefie, przepraszam.
Ja, ale ja grałem.
Za takie zachowanie.
za, za takie kurwa...
Ej, żółtek, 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 za tobą.
Co? Tobą? Czy gdzie?
Żółtek, za tobą, żółtek.
A je, <laughs> za tobą. Paweł nie rozumie.
Paweł nie kuma, nie czai bazy.
<laughs>
On jest w kompletnie innym chillaucie. Inny wymiar rozkoszy. Dobra, nie wiem, jajcami ciebie rzuc zgniłymi się skończy babci sranie.
Co, co to oznacza babci sranie?
Będzie...
Wytłumacz mi w ogóle.
Nie wiem, nie wiem, ale tak u mnie mówią.
Babcia ci tak powiedziała?
Tak babcia tak powiedziała, że dobra. Paweł, nie, dobra, wolę Kamila, wolę Kamila.
Jak srał.
<laughs> W ogóle, słuchaj. <laughs> Wiecie, czym są syry? Syry.
Tak.
Kojarzę, kojarzę tę nazwę, ale nie wiem, co to jest.
Nie wiecie, czym są syry? Poważnie?
Jakiś ser pewnie.
Ja.
Syry to jest, to jest określenie nogi.
Nie wiem.
<chuckles>
Syry. Ale śmierdzące syry. Nie, nie słyszeliście nigdy takiego określenia?
A, A, babcia mi tak mówiła.
No właśnie, ja też czasami to powiem, nie? I ja to powiedziałem przy kropce i ona musiała googlować, co to znaczy syry. I mówi, że pierwszy raz w ogóle ktoś używa takiego słownictwa przy niej. Jak debil się poczułem wtedy.
Słusznie.
Słusznie, <laughs> słusznie.
Słuszna sprawa. Słuszna sprawa.
Chyba nie po raz pierwszy.
Dobra, żółtek. Nie ma żółtka. Nie no, grubego cały czas wywala. Nie wiem, ta wygrana kompletnie mu nie działa na życie.
Myślicie, że mu komputer znowu się rozpierdolił?
Mówię, mi krafala się mu zepsuła.
Znowu, chyba znowu, chyba znowu. On jest na
Yy.
On...
telefonie teraz. Na telefonie jest gra w Candy Crusha.
<laughs> On wywalił wiatrak, żeby w komputerze było cieplej, żeby mógł... Jak wychodzi ta nowa konsola z K F C, gdzie można kurczaki smażyć, to on <laughs> chciał sobie zrobić domowej roboty, wyjebał wiatrak z komputera. Na procesorze sobie smaży kurczaki w tym momencie.
Robi kurczaki dzieci.
Ogarnąłem, że jak włożę lodówkę, będę miał od razu... Będę
Gruby jest, a on jest cicho strasznie.
miał...
No tak, to gruby jest.
Jest, bo mu, bo mu kompa wywaliło i w telefonu siedzi.
Ja nie słyszałem go w ogóle.
Jo, jo, jo. Chyba wygram, wygram, ale, ale S.
Ale dobitków na końcu palę tylko. A S.
Co tutaj coś, co nie wierzę.
Ale,
To jest przystaniaku.
ale wiecie co? Wiecie co? Ogarnąłem, że jak włożę lodówkę do kompa, to od razu będę miał chłodzenie i nie będzie problemu. Jakby...
Chłopie, ty wygrałeś w Minecrafta i ci ścięło kompa.
Ty to kurwa jesteś przysz- przyszłościowym człowiekiem, wiesz?
Dlatego nie może wygrywać prosto.
Jeden.
I, I na co ci to było? I na co ci to było?
Bo też wygrywał?
No to kurwa Świnia!
Komputer nie był przyzwyczajony.
Jedziemy.
<laughs> Świnia, Kamil na
No, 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 no.
No proszę, kurwa, z jajkami do mnie strzela z drugiej strony. A! Uuuu!
Dajesz, wybuchaj!
Co się dzieje? Z każdej strony. Co to było?
Ej, co to było? Ej, dobra, nie, nie, w tym momencie nie. Hypixel, ty szmato.
Co się zdarzyło? Co się wywaliło? Użyłeś perły?
Nie, nie użyłem perły. Skoczyłem, że postawiłem blok pod siebie i chciałem się złapać jakby, no wiesz, że postawić pod siebie blok, co nie?
O.
I mnie cofło. I spadłem do przepaści jak Paweł.
Aj, aj.
Od, o- odegrałem Pawła.
Ej.
Widzisz? Widzisz?
Trafiłem.
Proste linie są tak krzywe, że nie da się po nich biegać.
To są moje bloki.
Zacząłeś nawalać głową w drewno?
Tak.
Nie, obsydian.
W obsydian?
Tak.
Kurwa.
Zrobiłem portal do Netheru.
No, spadł, dobra. Siema. Grałem. Byście mogli pobić brawa czy coś ogólnie. Starałem się, to dla was było.
Mhm. No.
I mnie wyjebało z serwera, jak to Hypixel ma w zwyczaju. Jesus.
Ty i tak masz spoko, mnie za wygraną wywalili z kompa.
Czekaj, stary, jesteś tak cicho, ja ci muszę podgłośnić.
No bo jestem na telefonie!
zero procent, jest gitara. Powiedz coś.
No.
Mówi coś?
Idealnie, idealnie.
Idealnie, idealnie.
Idealnie, naprawdę.
Idealnie. Wspaniale.
Gruby, tylko się nie obraź, proszę, kochamy cię. Tak, wiesz. Tak.
Nie no, gruby, ja ci kasę bardzo mocno, wiesz o tym.
Wiesz, o co chodzi. Chyba gościu, ty masz, od razu... Spadłem. Spadłem, no nie wierzę.
Jesus. A tam koleś stoi na ziemi. Gdzie on jest? Ah, fuck. What the fuck? Co to za chory pojeb?
Żyję. I'm fucking alive. I'm fucking alive. No, fuck you, fuck.
Fucku!
You fucking bitch.
Fucku!
You dumb bitch. You dumb bitch.
Idioto!
You dumb bitch.
Mogę się blokami do... Dawaj, bloki, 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 bloki! Bloki!
Kutas, kutas, kozła. Dawaj, dawaj, dawaj.
Robi to, robi to! Dawaj, dawaj, <laughs> dawaj blokami!
Dawaj wodę. Dawaj blokami. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Żyję, okej, dobra, to zostaje do końca życia. Daj mi sadzonki, to se posadzę tutaj żarcie czy coś.
Dobra, walczę z... <laughs> Kurwa, ale ci uratowałem, stary.
Walczę o życie w tym momencie, mam jeden blok, kumasz? Co to było? Hmm, tutaj, ej, jakbym... Ej, czekaj. Tak. Mam dwa bloki, to co? Ej, mam cię zwalić? Co ty chcesz? Problem masz ze sobą jakiś? Nie wiem. Tata cię bił?
<laughs>
<laughs> Tata pił za dużo?
Tata mi za dużo.
<laughs> Za dużo pił, za dużo, za dużo. Czekaj no.
Tak, pytasz.
Widzisz?
Ej, czekaj, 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 czekaj. Ej, nie, nie zlewaj wody, nie zlewaj, nie zlewaj wody, chłopie! Ja bym sobie poradził. Weź tam wejdź na górę, udajmy, że nic się nie stało. Ej, proszę, ej, nie, pa, ej, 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 ej.
O, fuck, dobra.
Ej, szefie, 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 nie wejdź, nie, szefie, szefie, szefie,
Dojdzie? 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 Dojdzie?
Nie wyrobi się.
szefie, nie, szefie. Udało się.
Nie wiem.
Wyrobił się.
Jo, ej, czekaj, wejdź tam na górę.
Ej, bo on ci wodę znowu zabrał.
Brałem cię, <laughs>
Dobra, gościu, gościu, ja znam
Dobra, daruję ci życie, daruję ci życie.
Ja wiem, jak stąd wyjść.
Mam twoje imię, nazwisko. Jeden telefon i wylatujesz z ekipy, rozumiesz?
I... No właśnie, no właśnie, Kamil, wylatujesz z ekipy.
Rozumiesz? Jeden telefon i wylatujesz z tego serwera. Pokazać ci?
No właśnie, Kamil. <laughs> I dzwoni teraz do niego. Siema, Kamil, ogólnie.
<laughs> Siema Kamil, co ma problem.
Weź wyjdź z serwera i oddaj komuś właściciela. Nie wiem, jakiemuś losowemu randomowi, najlepiej Krzyśkowi dwa tysiące.
Johnemu.
Conemu.
<laughs> Smutny Johnny. Słuchajcie, babki, <laughs> tylko dla właścicieli i babek.
Smutny <laughs> No dobrze ci tak. Kuźwa, znęcałeś, znęcałeś się nad przyjacielem, to teraz dostaniesz pierdziel.
O shit, o shit.
Kuź od pięciu typa. <laughs> Pięciu typa.
<laughs> Nie wierzę, Paweł do mnie dzwoni. Siema.
Nie.
No, siema stary, jest sprawa, musisz takiego kebaba z serwera wywalić, wiesz? I mu wszystkie rangi zabrać.
Czemu?
No, no bo zbyt, zbyt tutaj się pruje do faka.
No dokładnie, tak, tak, tak.
Chłop, chłop się poczuł.
Pogadam z nim.
Chłop się poczuł za mocno.
Pogadaj z nim, okej?
Jakby, nie wiem, on ma rangę jakby właściciela i myśli, że cokolwiek może. Nie wiem.
Gówno może.
Dobra, siema.
Może się najwyżej zeskać.
<laughs>
No i Kamil ma przesrane.
Zajebał. Jakaś blaska mnie zabiła, bo miała set. Ja miałem kurwa buty ze skóry jakiejś świńskiej. Chłopie, mam Minecrafta.
Chodź, no chodź.
Jeszcze był ten cwel, kuźwa żółtek. Obsrany. Magistera bijesz.
What the f...
Register.
Widzieliście to, widzieliście to.
Widziałem.
Ja pierdzielę.
Ładnie cię porobił. On na pewno ma dobre krzesło gamingowe.
Na pewno ma bardzo dobre krzesło gamingowe.
No, idealne. Pewnie z, nie wiem, Ikea. <laughs> Ikea Sport.
I teraz Kamil powinieneś dać taką reklamę jakichś krzeseł gamingowych.
Okej.
I wiesz, na,
Gościu, co ty mi...
Chcecie
Ikea.
na pewno...
napierdalać z piętnastu metrów w Minecrafcie?
<laughs>
Gościu, co ty mi wysyłasz? Co, czemu ta... Jesteś obrzydliwy.
Kamil, Kamil, miałeś tego nie wysyłać.
To po pierwsze.
Wysłał mu swoją stopę? Że co, co, co się stało?
Cheetosy.
Chłopie, chłopie, mam ci to wysłać? Mam ci to wysłać?
Wyślij mu to.
A co to jest dokładnie? Co to jest?
Cheetosy.
Cheetosy. Gościu jest obrzydliwym skurwysynem.
<laughs>
<laughs> Nie.
Chłopie, chłopie, kumasz?
Kamil, ty fajnie spadasz w dół.
Kum, kumasz, że on wysłał filmik, na którym nogą wyciąga Cheetosy z paczki do mordy zadaje.
Pablo masz na tym, na privie.
<laughs> Pa, pa, pa.
Look at this.
O,
Ej, w ogóle...
Pawos lubi tak.
o mój Boże! O mój Boże!
Ej, Kamil, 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 widziałeś ten filmik, co ci wysłałem o trzeciej w nocy?
Nie, jaki?
To zobacz se.
A gdzie, na Instagramie czy gdzie?
Na Discordzie, z tego co chyba wiem. Nie wiem czemu na Discordzie.
Kamil, przyjacielu, priv.
P W, szybko, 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 szybko.
Kurwa, zajęty jestem.
To, to weź zdechnij na przykład.
<laughs> Nie będziesz żałował. Nie pożałujesz.
Nie pożałujesz, jakby pożałujesz.
Nie pożałujesz. Jeżeli to, co mi wysłał, to nie pożałujesz.
Pożałujesz, jakby,
Strzeliło.
pożałujesz, pożałujesz, jakby nie wiem, o co mu chodzi. I'm fucking dead.
What the fuck?
O, okej. Jesteś? Ło. Skąd?
Co jest, kurwa?
Stupcaj stąd, stupcaj. Paweł ciebie bił. Paweł ciebie bił.
Paweł nie, Paweł nie, <laughs> Paweł.
Paweł nie. Nie zbliżaj się, nie zbliżaj się.
<laughs> Kurwa, nie podchodź tu.
Mam kilof.
Podchodź. Psychopato.
Pod tobą jest jakiś ziomek!
Aha.
Co? Co ty gadasz, poważnie?
No pod tobą był ziomek, no patrz, tutaj jest, nikt jego widać.
Nie widzę go. Tu jest?
Nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, na tej wyspie, co byłeś przed chwilą.
Tu, tu, tu?
Widzisz? No, na tej wyspie.
A tam! To... Pys... <laughs> Ja pierdolę, co się wydarzyło?
I co? <laughs> On jest zakopany tutaj! Weź, nie wiem, tam lawę spuść. Gruby, nie wysyłaj do mnie tego więcej, z obrzydliwy człowieku.
Nie mam kilofa.
Zobacz, co ci wysłałem teraz.
Kurwa. Co za kurwa pet.
Weź, co ty mi wysyłasz znowu? Ty przychlaście, no.
<laughs>
Jesteś nieśmieszny nawet. <laughs> Śmiejesz się z jakiegoś gówna.
<laughs>
Nie wiem, jak... <laughs>
No proszę.
On się jeszcze podpalił.
Kurwa, nie wierzę.
On się jeszcze, pod... On się jeszcze podpalił, jakbyś to zrobił, to...
Dobra, ostatnia rundka, ostatnia rundka, widzowie. Ostatnia rundka.
Żółtek.
Gruby mi coś wysłał.
Żółtek.
Co mi wysłał? Ale śmieszny jesteś, stary, ale śmieszny.
Co nie?
A, wysłał mi typiarę, która jest w kostiumie
Co nie?
Ka każdy dostał to zdjęcie.
Cheetos i z boku były palce, które były,
Każdy.
No.
no...
<laughs> Dwa palce w Natalce.
Co?
No tak się mówi. Przynajmniej tak mój tata tak mówił.
<laughs>
<laughs> Co to było?
Dobra, kończę, kurwa, przegrałem, nara.